Cześć, witajcie. Dziś pokażę wam mój model silnika spalinowego, który zbudowałem z LEGO. Więc tak, przede wszystkim model jest dwucylindrowy, napędzany silnikiem elektrycznym standardowym dla moich modeli. Jak szybko się obraca, nie sprawdzałem. No ale myślę, że na podstawie filmu ocenicie sami. Nie będę dawał pełnej mocy, bo się rozleci. A co tam? No dobrze, zwolnijmy trochę. No może teraz jak to tak. Tu mamy oś wykorbioną, na której zamocowane są dwa tłoki <laughs> i zrobione prowizoryczne cylindry, które, co by nie powiedzieć, przy pełnej mocy odpadają, więc nie rozpędzałem mojej maszynki do wysokiej prędkości. Tu po prostu mamy śmigło tak dla ozdoby, ma symbolizować jakby chłodzenie silnika, coś koło tego. Zasada działania jest taka jak w silniku spalinowym, tylko tu po prostu w cylindrach nie wybucha benzyna i jest model napędzany po prostu silnikiem elektrycznym. <laughs> W sumie to wszystko z ważniejszych rzeczy. Zapytacie, do czego jest ta zębatka. Nie służy do niczego, tylko jest po prostu do tego, żeby model się nie rozleciał. No cóż, dzięki za obejrzenie, łapki w górę i miłego oglądania moich następnych filmów. Do zobaczenia.